Siema!
Trzech kumpli.
Kocham was.
Jedna praca.
Wyluzuj.
Zero ogarnięcia.
Dajesz.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od drugiego czerwca. Codzienna, biurowa rutyna. I tak przez osiem godzin? Ale nie w Kropliczance.
Kropliczanka, welcome to.
Totalne biurowe szaleństwo z The Office kropka p l od poniedziałku do piątku o dwudziestej drugiej trzydzieści w Comedy Central.
siedemnasta piętnaście. Co ja tu jeszcze robię? A.